Mamy dzisiaj okazję uczestniczyć w bardzo ciekawym spotkaniu poświęconej polityce miejskiej. Rzadko kiedy prowadzi się równie ciekawą dyskusję o sprawach, które tak naprawdę jako obywateli naszego kraju dotykają każdego z nas. Dzisiaj tocząca się debata dotykała zarówno spraw bardzo ogólnych, jak zarządzać miastem, jak i spraw bardzo praktycznych, poświęconych planowaniu przestrzennemu, własności w mieście czy infrastrukturze. To zagadnienia, które są kluczem do rozwoju naszych miast.
Przyszedłem tutaj, bo jestem wściekły na to, w jaki sposób od 20 lat jest zarządzana Warszawa. Mniej więcej 20 lat temu przeprowadziłem się do Warszawy i obserwuję, jak jest zdewastowana. Warszawa została najpierw zdewastowana kiedyś przez hitlerowców, potem przez stalinistów, a potem przez, z mojego punktu widzenia, trzeci raz przez polityków, zwłaszcza na początku lat 90., którzy pozwalali na totalny chaos.
Już dzisiaj mamy w obszarze dużego miasta, stolicy państwa, stan katastrofy transportowej i na co dzień widzą to wyraźnie mieszkańcy Pruszkowa, Piaseczna, Otwocka, Wołomina, którzy w ciągu ostatnich 5-6 lat podwoili czas dojazdu do pracy, szkoły czy uczelni.
Kiedy się wprowadzałam 30 lat temu do Ursynowa, Ursynów był tak zwaną sypialnią i miastem, znaczy dzielnicą zieleni. Natomiast aktualnie panuje tam taki zwyczaj, że się zapomina o przestrzeni publicznej przyjaznej dla mieszkańców, w sensie parków, skwerów. Natomiast w mojej ocenie za pośrednictwem zarządów i rad nadzorczych spółdzielni mieszkaniowych realizowane są budowle, które są oceniane, określane mianem cementowego tsunami.
W wielu polskich miastach samorząd uporządkowany jest nie według podziału partii politycznych, tylko według podziału wynikającej z aktywności obywateli. Bardzo się cieszę, że właśnie do takiego grona należy Gdynia. Pokazuje to, że bardzo konsekwentnie realizowany mechanizm partycypacji obywatelskiej, włączanie każdego dnia mieszkańców do dyskusji, i też poczucie dumy Gdynian z tego, że żyją w takim mieście, sprawia, że miasto jest nowocześnie zarządzane, że możemy myśleć strategicznie, że nie myślimy o mieście w kategoriach, co będzie działo się w ciągu jednej kadencji, ale planujemy czasem projekty z wieloletnim wyprzedzeniem. Dzięki temu uzyskujemy przewagę, bo mieszkańcy, akceptując taki projekt, tak naprawdę pozwalają myśleć o mieście w sposób nowoczesny i strategiczny.
Jeżeli ta konferencja, jej przesłanie zostanie jakoś upowszechnione poprzez media, to myślę, że odniesie pozytywny skutek wśród społeczeństwa ludzi myślących, chcących, żeby to miasto, miasto przyszłości kolejnych pokoleń było pięknym, przyjaznym miastem.